Ręce i koparki precz od rzeki Białki!
Ręce i koparki precz od rzeki Białki! Wody Polskie, opamiętajcie się!
Protestujemy, bo tutaj ciężki sprzęt, po prostu poważne, remontowe roboty zostały wykonane na rzece Białce w rezerwacie przyrody na miejscu Natura dwa tysiące. Jest bardzo nielicznych takich miejsc, które są objęte ochroną po to, żeby się zachowały w swoim dzikim, naturalnym charakterze, żebyśmy cokolwiek mieli. Niemniej jednak prace, które miały być jakimiś drobnymi poprawami po wezbraniu letnim, stały się normalnym wyregulowaniem rzeki na tym odcinku.
A była pani ostatnią powódź teraz tu? Byłam? Hej, była pani. Ale ja chyba woda już omalała. Co? Co pan? Weźcie się wy zajmijcie, bo Bozia chyba rozumy poodebrała już. Całkiem. Wy chyba rozumu nie macie nijakiego.
Ale czy pan uważa, że budowa wałów jest zła?
No. To budowa, zabezpieczać się musimy jako mieszkańcy Nowej Białej.
No to no, no, proste pytanie. Czy pan uważa, że budowa wałów jest gorsza jak te prace?
Co pan? Co?
No właśnie.
A, a dlaczego pan nie przyjdzie, a powódź jest?
No właśnie. Byłem, byłem trzy razy.
To wtedy was dobra, to ja będzie jeszcze nie daj Boże powódź, to pana uwiązać za nogę i niech panu tą wodę odgania.
No za nogę, proszę.
Pan myśli, że to, że to coś da, jeżeli ta rzeka będzie uregulowana, że sytuacja się polepszy, że nie będzie powodzi?
No nie, powódź będzie, to wiadomo, bo zależy, no, jakie, no jaki, jak to jest to, no powiedzieć, y, y, pogoda jaka jest i, i to, no.
Te opady. No to w takim wypadku po co regulować tą rzekę?
Jak po co regulować? Regulować musimy, bo tu jako koryto już jest wyższe od poziomu jako drogi tego. No i wiadomo, pogłębić go trzeba, nie? Bo, ale wie pani co, w latach sześćdziesiątych czy, czy który, to normalnie z P H C wszystko firmy były z Krakowa, z tego od samego Dębna do samego Trepsza przechodziły maszyny i pogłębiały koryto.
Ale był, był,
I, i wtedy było inaczej z tą wodą. I nie rozlewała i nie niszczyła tego, nie, jako tu drzewa wszystkiego.
Jeśli chodzi o zniszczenia, jakie tutaj nastąpiły w wyniku tych prac, no to przede wszystkim zlikwidowano naturalny charakter tej rzeki, który, no, cel, dla którego wprowadzono tutaj rezerwat i obszar Natura dwa tysiące. I ludziom się tak wydaje, że to jest tylko taka zmiana wizualna. No nie, no to wpływa na wszystko, wpływa na termikę wody, na natlenienie, na filtrację jej, na siedliska tutaj żyjących gatunków zwierząt i, i roślin występujących rzadkich. No rozjechano je tutaj ciężkim sprzętem. No, ktoś może powiedzieć, że no owszem, a powódź też zniszczyła. No tak, no ale powódź nie zniszczyła intencjonalnie, to jest naturalny proces, do którego są dostosowane tutaj te zwierzęta i rośliny. Natomiast my zniszczyliśmy przez, no przepraszam, że tak mówię, ale przez własną głupotę, bo najpierw nie dogadaliśmy się co do planu przeciwpowodziowego, a potem tutaj pod presją polityczną, że coś trzeba robić, róbmy coś, nieważne, że jest rezerwat, no zrobiono prace niszczące, które w opinii mojej organizacji, którą reprezentuję, Koalicji Ratujmy Rzeki są bezsensowne, jak to określił nawet nasz kolega z Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. No to jest bzdura po prostu, co tu zrobiono, to jest na pokaz.
Opanuj się, człowieku, bo wyprowadzasz nas z równowagi.
No czym?
Opanuj się.
Czym z równowagi?
Głupim gadaniem.
Nie, chciałem tylko ustalić,
Głupim, nic nie ustalimy. Nic. Niech pan zejdzie spokojnie, bo zrobimy taki, że całe wsie przyjdą.
ale,
Przyjdą. I wyniosą was stąd.
ale, ale wie pan, że trwały te konsultacje kilka lat już, długich, do planu.
Proszę pana, no i co, mają jeszcze kilka trwać? No to co?
Nie, trzeba było...
Skorośmy tyle wywalczyli, dajcie nam spokojnie, bo my nic stąd nie zabieramy, chcemy udrożnić koryto i nic nie bierzemy.
No właśnie, nagle chcecie państwo działania, których nie było w tym planie.
Ale nie nagle, nie nagle, to się już ciągnie kilka...
A to my wymyśleli? Proszę pana, popieram, bo tak, tak powinna być gospodarka wyglądać.
No, ale pan popiera te działania.
Tak powinno być.
Niech mi pan odpowie pytanie na pytanie.
No.
Jeżeli pan był, był tu mieszkańcem i miał wybudowany poniżej dom i jeżeli niwelacja drogi ma być podniesiona i ma to służyć za
No.
Niwelator.
wał, niwelacja, dobrze, i puśćmy tą rzekę prosto na mieszkańców wsi i co, okej, wszystko? Pan uważa, że to jest o, dobrze?
No ale przecież nie tylko, nie tylko jest ta droga w tym planie.
Aha, to co my mamy zrobić z tymi domami, które po prostu mieszkańcy tam mieszkają?
No wysiedli.
Wysiedlić? No gdzie?
Nie
Zdewastowano rezerwat przyrody Przełom Białki. Wody polskie, opamiętajcie się!